No dzień dobry. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj teoretycznie powinna być holistyczna środa, a praktycznie kontynuujemy temat sensora CGM, czyli sensora ciągłego pomiaru glukozy we krwi. No to lecimy. W zdrowiu do setki. Czołówka, a potem sobie pogadamy.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
A więc dzisiaj jest Światowy Dzień Gołębia. Fajny dzień. Znam sporo osób, które hodują gołębie i mają z tego niezłą frajdę. Ale jest też Światowy Dzień Jednorożca. No błagam, bez przesady. Kto takie święta wymyśla? Na pewno nie mój kotek gabinetowy. Kotek o północy uciekł. Trzeba było go szukać. Łobuziarę. System CGM, czyli system ciągłego pomiaru glukozy we krwi, wczoraj i przedwczoraj było na temat, jaki sensor wybrać, do czego w ogóle to jest, a dzisiaj jakie wnioski mam. To już jest kolejny czas, kiedy zakładam. Kilka razy już testowałam różne rzeczy, różne produkty, różne zachowania, ale tym razem głównym powodem, dla którego postanowiłam założyć czytnik CGM, było sprawdzenie reakcji na nietolerancję laktozy. Koleżanka, opiekunka Akademii Zdrowia Metabolicznego w Warszawie, testowała na swoim przykładzie, wiedząc, że nietolerancji nie ma i siłą rzeczy glukoza wzrosła po spożyciu mleka. Natomiast jeśli jest brak tolerancji laktozy, teoretycznie w momencie, kiedy laktoza nie przerabia się na glukozę, no to teoretycznie nie powinno wzrosnąć. I tak jak brat Ani ma nietolerancję laktozy, okazało się, że to się sprawdza, że glukoza wcale nie wzrastała po spożyciu mleka. Było złe samopoczucie, ale glukoza nie wzrastała. Tak ja postanowiłam też to sprawdzić. Zobaczcie, co się wydarzyło. No więc 80 kilka w momencie, kiedy byłam przed spożyciem mleka i potem leciało w dół, w dół i tak trzymało w hipoglikemii.
Nie czułam się źle z tytułu hipoglikemii, ale rewolucja w brzuszku była <laughs> już po 20-30 minutach i trzymało bardzo długo. Zrobiło mi się strasznie zimno. I teraz jeśli ktoś chce sobie robić bardzo kosztowne badania na nietolerancję laktozy, wystarczy przy okazji badania sobie poziomu glukozy we krwi sprawdzić właśnie takim CGM-em nietolerancję laktozy. Z drugiej strony, to nie tylko nietolerancja laktozy i spożywanie produktów, bo jeśli coś ma cukier, jeśli coś ma węglowodany, na przykład kotlet schabowy, na przykład ciasto, na przykład owoce, to jest wiadome i oczywiste, że to będzie powodowało skok glukozy we krwi. Ale również emocje. Zobaczcie, co mi się wydarzyło wczoraj wieczorem. Była bardzo trudna rozmowa przeprowadzana. I zobaczcie, co się wydarzyło. No. I teraz ktoś by powiedział, wcale bym nie powiedziała, że trudne, przerabiane tematy z kimś mogą tak podnieść poziom glukozy. W ogóle tego nie czułam. A jednak organizm odbiera. Warto, jeśli masz trudną pracę, jeśli masz jakieś problemy emocjonalne, jeśli masz stresy, warto założyć taki sensor CGM, chociażby dlatego, żeby sprawdzić, jakie czynniki na ciebie wpływają właśnie w ten sposób. Nie zawsze jest to negatywne, ale często bywa. Bo jeśli jest nadmiar takich emocji, no to już możemy sobie narobić w organizmie bałaganu. Jutro ciąg dalszy tematów związanych z CGM, CGM-em, bo takich przykładów mam troszkę więcej. Także widzimy się jutro, a tymczasem poproszę łapkę w górę i napisz mi proszę w komentarzu, czy miałeś kiedyś badany poziom glukozy, czy miałeś kiedyś założony czytnik CGM. Jestem bardzo ciekawa Waszych doświadczeń. A widzimy się jutro. Pa! Dobrze, że jesteś.